Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Historia lotnictwa rumuńskiego to dla Polaków temat najdelikatniej rzecz ujmując mało znany. Zazwyczaj myślimy lotnictwo rumuńskie, a przed oczyma mamy samoloty P Z L P siedem, P Z L P jedenaście, a także dwusilnikowe P Z L trzydzieści siedem Łoś, wykorzystywane przez Rumunów podczas drugiej wojny światowej w pierwszym okresie walk na wschodzie, razem z kompletnie przestarzałymi P Z L dwadzieścia trzy Karaś. W kolejnych latach wyposażenie rumuńskiego lotnictwa zaczęło się zmieniać. Państwo to, korzystając z sojuszu z Niemcami, zaczęło pozyskiwać coraz to nowsze konstrukcje. Początkowo Niemcy dostarczali Rumunii samoloty myśliwskie B F sto dziewięć E, później także kolejne modele słynnego myśliwca, między innymi G sześć. Oprócz myśliwców Rumuni otrzymywali także samoloty bombowe, wśród których można wymienić Junkersy Ju osiemdziesiąt siedem, Heinkel He sto jedenaście, a także całą gamę innych niemieckich maszyn. Generalnie Rumunia, pomimo iż posiadała słabo wyposażoną armię, stawiała dzielny opór na froncie wschodnim, a przywoływane często w różnych źródłach i wspomnieniach niemieckich żołnierzy narzekanie na rumuńskiego sojusznika było raczej wyrazem szukania winy wszędzie, gdzie się da, tylko nie po własnej stronie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku linia frontu zaczęła niebezpiecznie zbliżać się do Rumunii. U władzy pozostawał marszałek Ion Antonescu, który był zwolennikiem bliskiej współpracy Bukaresztu z Niemcami. W sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku król Michał Pierwszy przy wsparciu opozycyjnych polityków dokonał zamachu stanu i odsunął od władzy skompromitowanego marszałka Antonescu. Jednocześnie król Michał ogłosił, że dowództwo nad rumuńskimi siłami zbrojnymi przechodzi w ręce Armii Czerwonej, u boku której Rumuni mają kontynuować swój udział w wojnie, tym razem już u boku aliantów. Wbrew oczekiwaniom władz rumuńskich ich państwo nie podzieliło losu Finlandii, która nie została poddana ścisłej kontroli ze strony Moskwy. Wkroczenie do Rumunii Armii Czerwonej spowodowało wzrost znaczenia popieranych przez Rosjan komunistów, na skutek czego rumuńska partia komunistyczna szybko zwiększała swoją liczebność. Komuniści wzięli udział w rządzie koalicyjnym i powołali jednocześnie Front Narodowo-Demokratyczny skupiający komunistów oraz mniejsze ugrupowania polityczne. Front Narodowo-Demokratyczny głosił hasła reformy rolnej, nacjonalizacji banków i ciężkiego przemysłu oraz bliskiego związania z Z S R R. Wzmożona działalność grup prokomunistycznych spowodowała upadek rządu koalicyjnego na początku listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
Nowy gabinet już w jednej trzeciej składał się z polityków komunistycznych, a także osób wywodzących się z partii sojuszniczych, a Petru Groza z Frontu Oraczy został wyznaczony na premiera. Na początku marca powołany został nowy rząd złożony z działaczy Frontu Narodowo-Demokratycznego z Petru Grozą na czele. Głównym ośrodkiem skupiającym opozycję i posiadającym narzędzia polityczne pozwalające mu walczyć z komunistami był król Michał. W sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zwrócił się do wszystkich mocarstw o pomoc w sformowaniu nowego rządu reprezentującego wszystkie siły polityczne. Działanie to nie przyniosło efektu, wobec czego król próbował sparaliżować komunistów, odmawiając podpisywania przedkładanych mu dekretów. Sytuacja zaogniała się, w efekcie czego decyzją trzech mocarstw komuniści poszli na kompromis. Dokooptowali do rządu dwóch przedstawicieli opozycji, a nowy gabinet miał przygotować demokratyczne i wolne wybory parlamentarne. To spowodowało uznanie rządu i nawiązanie z nim stosunków dyplomatycznych przez mocarstwa zachodnie. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku Front Narodowo-Demokratyczny przekształcił się w wyborczy blok partii demokratycznych. W programie komuniści nadal unikali radykalnych postulatów, nie żądali też likwidacji monarchii. Rząd przedstawił też ordynację wyborczą, dającą między innymi prawa wyborcze kobietom. Tak naprawdę jednak w kraju zaczynały się rządy komunistów, a państwo stawało się stopniowo coraz bardziej uzależnione od Wielkiego Brata ze Wschodu. Jednocześnie na wyposażeniu sił powietrznych Rumunii wciąż pozostawały poniemieckie Heinkle i Messerschmitty. W październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku dwóch rumuńskich weteranów drugiej wojny światowej postanowiło opuścić komunistyczny raj, to znaczy kraj, póki jeszcze mogli. Byli to Matei Ghica Cantacuzino i Raul Gheorghiu. Oprócz dwóch pilotów na pokładzie maszyny mieli znaleźć się jeszcze działacze polityczni, między innymi z Partii Liberalnej oraz przedstawiciel brytyjskiej ambasady w Bukareszcie. Przy okazji uprowadzenia He sto jedenaście H z kraju mieli zostać zabrani Michail Fraksazanu, stojący na czele młodzieżówki rumuńskich liberałów. Warto wspomnieć, że całą akcję zorganizował przedstawiciel brytyjskiej ambasady w Bukareszcie Ivor Porter. Ivor Porter był postacią nietuzinkową. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku ten absolwent Uniwersytetu w Leeds został wysłany do Bukaresztu, gdzie objął stanowisko w British Council i uczył języka angielskiego na uniwersytecie w rumuńskiej stolicy.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku trafił do poselstwa brytyjskiego, gdzie przebywał do dwunastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, gdy wezwano go do Anglii. Krótko po powrocie do ojczyzny Porter został zwerbowany przez S O E, czyli Special Operations Executive, można to tłumaczyć jako egzekutywę operacji specjalnych. Otrzymał zadanie powrotu do Rumunii i zorganizowania tam antyniemieckiego powstania. W skład jego misji wchodziło trzech agentów. Krótko po przerzuceniu do Rumunii cała trójka została schwytana przez Rumunów, którzy pojmanych agentów potraktowali jako jeńców wojennych. dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, gdy król Michał dokonał antyniemieckiego zamachu stanu, spotkał się z Porterem, który doradzał mu, jak uniknąć sowieckiej dominacji nad Rumunią. W październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku było już jednak, jak to się mówi, po ptokach. Dwóch Rumunów zwerbowanych przez Portera było weteranami walk na froncie wschodnim. Nie byli zachwyceni tym, co działo się w ich kraju po wojnie i spodobała im się opcja opuszczenia Rumunii, nim zainteresują się nimi nowi władcy tego kraju z czerwonymi gwiazdami na czapkach. Obaj lotnicy otrzymali rozkaz odebrania wyremontowanego He sto jedenaście i odprowadzenia go do bazy w Karanzebes. Po starcie z lotniska pilot wykonał kilka rund nad lotniskiem, po czym wyprowadził Heinkla z pola widzenia obsługi lotniska i wylądował w przygodnym terenie, gdzie na przybycie samolotu czekali już Mihail Fraxazanu, jego żona oraz kolejny przedstawiciel ruchu antykomunistycznego Vintil Bratiana. Po zabraniu dodatkowej załogi na pokład pilot poderwał Heinkla i ruszył w stronę granicy z Jugosławią. Dość szybko rumuński bombowiec wzbudził zainteresowanie jugosłowiańskiej obrony przeciwlotniczej. Na jego przechwycenie poderwano myśliwce. Na szczęście pilotowi udało się uniknąć zestrzelenia. Jugosłowiańscy piloci nie mieli jeszcze zbyt dużego doświadczenia i udało im się tylko niegroźnie ostrzelać Heinkla. W końcu samolot zdołał dociągnąć do wybrzeża Adriatyku, a później wylądować w Bari, gdzie cała pięcioosobowa załoga maszyny poprosiła o azyl polityczny. Na tym jednak nie koniec. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku na ucieczkę na zachód zdecydował się Dimitru Pitruka, który doprowadził swojego Heinkla He sto jedenaście do lotniska w Belgradzie. Były to już jednak nieco inne czasy.
Po konflikcie na linii Józef Tito-Józef Stalin Jugosławia oficjalnie opuściła blok wschodni i postanowiła maszerować do socjalizmu własną drogą. Stworzyło to zupełnie nowe możliwości do ucieczki z Rumunii, z których postanowił skorzystać kapitan Dimitru Pitruka. Pitruka był weteranem drugiej wojny światowej. Swoją karierę zaczynał od lotów na polskim bombowcu P Z L trzydzieści siedem Łoś. trzynastego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, znany ze swojego niechętnego nastawienia do nowych władz Pitruka, miał wykonać lot na He sto jedenaście. Na pokładzie maszyny znajdowali się oprócz niego mechanik, radiooperator, instruktor polityczny bazy, w której stacjonował Pitruka, porucznik Gina oraz lekarz bazy lotniczej Bukur. Ten ostatni podczas kołowania na start, gdy dowiedział się, jaki plan mają pozostali członkowie załogi, wskoczył do samolotu. Chociaż było to dosyć trudne. Pitruka poderwał Heinkla i ruszył w stronę Belgradu. Po przekroczeniu granicy jego samolot został celnie ostrzelany przez jugosłowiańską artylerię przeciwlotniczą, ale uszkodzenia, jakie odniósł He sto jedenaście, były na tyle niegroźne, że maszyna zdołała bezpiecznie wylądować w Belgradzie. Pitruka i Bukur przebywali w obozie dla uchodźców w Jugosławii przez cztery miesiące, po czym zostali przeniesieni odpowiednio do Triestu i Frankfurtu. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku otrzymali obywatelstwo amerykańskie. Pitruka zmienił nazwisko na Dan Peters i aż do śmierci w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku pracował w bankowości. Los reszty jest nieznany, ale wszyscy zdecydowali się pozostać na zachodzie. Nie wiadomo natomiast, jaki los spotkał samolot, na którym uciekli do Jugosławii. Prawdopodobnie maszyna została zwrócona Rumunii. No cóż, dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał przypadł Państwu do gustu. Jeśli chcecie zobaczyć więcej podobnych materiałów, to zachęcam do subskrybowania kanału, a także do śledzenia kanału rezerwowego. Przypominam także o tym, że im więcej będzie wyświetleń, tym bardziej będziemy mogli pomóc naszemu koledze Krystianowi, który potrzebuje poważnej operacji ręki, by powrócić do swojego hobby i pracy zawodowej. Jest to dość istotne, dlatego też pokażcie ten materiał innym, tak aby wieści rozeszły się po świecie i po naszym powiecie. Zachęcam także do stawiania mi wirtualnej kawy, link znajduje się w opisie. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej materiałów o lotnictwie rumuńskim. Pozdrawiam i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym materiale, który, jeśli wszystko dobrze pójdzie, powinien pojawić się na kanale już jutro. Do widzenia się z szanownym Państwem.